Ja jestem z tych, którzy dadzą ci siły. Mówimy, każdy jest wolny i tak. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. To jest pieśń, słowo i muzyka. I nawet jeżeli ty będziesz się bał, wiesz tej wolności, to masz ją w głośnikach. To jest to, co ukojenie ci da. Wiadomo, że ty man będziesz widział to samo. Nie tylko wtedy, kiedy będziesz chciał cieszyć się tym, co ci dawno zabrano. Ja mówię, każdy jest wolny i tak. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast.